Cześć, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, na czym polegają umiejętności Ahri w League of Legends. Zapraszam do oglądania. A więc tak, zaczniemy od naszej umiejętności biernej. Zabijanie stworów lub potworów zapewnia Ahri fragment esencji. Po zdobyciu dziewięciu fragmentów Ahri zużywa je, aby odzyskać tutaj punkty zdrowia. Jeżeli Ahri weźmie udział w zabójstwie wrogiego bohatera w ciągu trzech sekund o zadaniu obrażeń, pożre jego esencję, odzyskując tutaj też punkty zdrowia. Tutaj macie pokazane, to wszystko zależy od naszych mocy umiejętności oraz poziomu. Następne jest nasze Q. Ahri wypuszcza kulę, która następnie przyciąga z powrotem do siebie. Zadając sto dwa, tutaj też jest, zobaczcie, jak tu wygląda w statystykach, punktów obrażeń magicznych, drodze do celu, no bije tyle samo, tylko że obrażeń nieuchronnych. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Tutaj, no po prostu, zobaczcie, tak, tak, no i mamy. Następne jest W, czyli ogniki. Ahri wypuszcza trzy ogniki, które szukają pobliskich wrogów i zadają po, tutaj macie statystyki, obraż-, punktów obrażeń magicznych, zmniejszonych do siedemnastu punktów poza pierwszym trafieniem. Ahri zyskuje również czterdzieści procent ruchu znikającej w ciągu dwóch sekund, czyli klikamy W, jesteśmy szybci przez chwilę i te ogniki idą do pierwszego wroga, które znajdą. E to jest urok. Ahri posyła całusa, który użyka pierwszego trafionego wroga na tutaj od sekundy do dwóch, w zależności od poziomu umiejętności, i zadaje obrażenia magiczne. Zobaczcie, i a to może pokażę na minionie, bo tutaj nie tak fajnie widać. Tylko musiałbym sobie odnowić. Zobaczcie, jest tutaj minionek i on idzie jakby tak do mnie, nic mi nie może zrobić w tym czasie, kiedy ten. No i oczywiście ostatnia jest widmowa szarża, czyli kiedy mamy po prostu naszego ulta, to sobie tak daszujemy i za każdym dashem zadajemy obrażenia. I zyskujemy też takie dasze kolejne po zabiciu wrogiego bohatera.